Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym zobaczymy coś szokującego, czyli Kiję z lat zero zero, która miała być Kiją premium. W czasach, kiedy ta marka kojarzyła się tylko z rdzewiejącymi, brzydkimi, okropnymi, wstydliwymi pierdzikami. Bo były takie czasy, kiedy dres, który mam na sobie, dopiero wychodził z mody. Za to Korea wychodziła, ale nie z kryzysu, tylko z wielkiego cudu gospodarczego, który sprawił, że niezwykle się rozwinęła i rozwinęły się też dwie marki. Hyundai oraz Kia, z czego Hyundai produkuje wszystko. Uzbrojenie, sprzęt do pływania i samochody. No i połączyły się te dwie korporacje, no i wtedy to też Kia rozpoczęła marsz do góry na rynku. Dlaczego? No bo przypomnijmy sobie, jeśli nie pamiętacie lub nie wiecie, w latach dziewięćdziesiątych, zwłaszcza w Europie, Kia kojarzyła się z takimi małymi, badziewnymi pierdzikami, które może za bardzo się nie psuły, a jak już się zepsuły, no to było bardzo tanio je naprawić, tylko że no, nikt ich nie pożądał. Natomiast wtedy, kiedy połączyli się z Hyundaiem, rozpoczęli powolny marsz w stronę pojazdów, które ktokolwiek chciałby kupić dla przyjemności. I jednym z pierwszych takich pojazdów ze znaczkiem Kia była właśnie Kia Magentis lub Magentis. Porozmawiajmy o tym, czym jest Magentis i jak w ogóle trafiła do Europy, bo ten oto luksusowy jak na Europę samochód w ogóle nie był staremu kontynentowi dedykowany. A dlaczego ta Kia Magentis nie była dedykowana do Europy? Już wam tłumaczę. Otóż Magentis to jest przerobiony Hyundai Sonata. A Hyundai Sonata jest średniej wielkości samochodem Hyundai'a zbudowanym na platformie Y cztery. Natomiast sama platforma Y cztery posłużyła do zbudowania między innymi Grandauera Grandeura, takiego jak miał sąsiad jeden tutaj złodziej znany, i także na przykład do zbudowania Hyundai'a Santa Fe. I generalnie większość pojazdów budowanych na tej platformie raczej miała być na rynek południowo-koreański i na rynek północnej Ameryki. Mm, Pasacik B pięć przejechał, mm, no, disco leciało. Ale już to, że używano jednej platformy, zupełnie jak w Ameryce Północnej, do robienia wielu modeli samochodów, no to nie było aż tak dziwne, to się też zdarzało w Europie. Czy zdarzało się, że samochody segmentu D w Europie były trochę bardziej ekskluzywne? Tak, ale, ale nie do końca w taki sposób, w jaki jest Kia Magentis. Ona ma sporo takich elementów pod tytułem adresujemy swój samochód na rynek amerykański. No zapytacie, ale dobra, o czym ty mówisz? Po czym poznać z zewnątrz faktycznie, że ten wóz powstał na rynek amerykański, że przynajmniej Koreańczycy myśleli o rynku amerykańskim, a nie o europejskim. Hm. To, że Koreańczycy adresowali Kia Magentis do Amerykanów, widać Tutaj. Po czym widać? <laughs> Ano po tym, że w Europie w tamtych czasach, zwłaszcza w segmencie D, ale ogólnie nie było aż tak modne i popularne, żeby ładować tyle chromu, ile Koreańczycy naładowali tutaj, bo zobaczcie, wielki chromowany grill, chromowane, dość masywne spryskiwacze przedniej szyby, ale to nie jest koniec, bo jak tutaj spojrzycie sobie z boku, to mamy nawet listwy, które są listwami chamsko-plastikowymi, ale z wykończeniem chromopodobnym i klamki, które widać z kilometra, że również są klamkami takimi chamskimi plastikowymi, ale i tak wykończone są w chromie. I jeszcze tutaj linia, prawda, dookoła drzwi też jest wykończona listwą chromowaną i dół pod szybami też jest wykończony listwą chromowaną. Co prawda Koreańczykom zabrakło już chromu, żeby tutaj, tutaj tą reling pokryć chromem i nie wiem, dać jeszcze chromowaną na przykład listwę dookoła przedniej szyby, ale no rozumiecie, wicie, rozumicie, tej trzeba oszczędzać tej pieniądze tej. Ciekawe, czy Koreańczycy mają swoją Wielkopolskę. Gdyby Koreańczycy mieli swoją Wielkopolskę, to na pewno bardzo chętnie kupowaliby Kia Magentis i to nawet niekoniecznie dlatego, że można do niej założyć gaz, ale dlatego, że jest to trochę taka C-klasa dla biednych. <laughs> I powiecie, o czym ty pierdolisz? Otóż zarówno Sonata, jak i Magentis po lifcie zamiast pojedynczych podłużnych lamp dostały takie coś, tutaj widzicie, okrągłe lampy, takie oddzielne, dwie, nie? I to tak aż nie widać w Magentis, bardziej widać w Sonacie, ale zgadnijcie, jaki samochód na początku lat zero zero, w okolicach dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy wprowadził właśnie takie lampy, miał właśnie takie lampy w segmencie D. Mercedes C-klasa W dwieście trzy. I zanim ktoś się oburzy i powie, nie no, na pewno pan Koreańczyk by czegoś takiego nie zrobił. Przypominam, lata zero zero to są czasy, kiedy jeszcze Koreańczycy uczyli się w ogóle projektować samochody i jeszcze bardzo chętnie czy to podwędzali jakieś elementy stylistyczne z samochodów europejskich, czy też po prostu kupowali gotowe projekty. No dobra, ale tak cały czas gadam o tym, jakie to jest amerykański samochód prosto z Korei. No i pytanie brzmi, dobra, co to robi w Europie? Czy ktoś tu sobie przywiózł jako mienie przesiedleńcze, czy, czy, czy nie wiem, był głupi, jakiś pijany? Odpowiedź brzmi, To był przypadek. Nikt nie wie, dlaczego Kia Magentis w ogóle trafiła do Europy. Co to miało zrobić w tej Europie? No nikt nie wie, no były już salony Kii, to stwierdzili, a dobra, sprzedajmy im to amerykańskie coś, może będą chcieli kupić. Co lepsze, Kia Magentis to jest nazwa, która występowała tylko na Europę i Kanadę. Reszta świata dostała Kię Optimę. Na przykład u nas w Europie potem to też się nazywało Optima. A czemu na początku były różne nazwy Magentis i Optima? Nie wiem. Nie pytajcie mnie. Jeśli mamy tu jakichś speców od koreańskiej motoryzacji, to jest wasza szansa, żeby napisać w komentarzu, czemu odjebali takie coś. Część z was pewnie może już mieć dość, na zasadzie bieda, dobra, przestań gadać o tym, dlaczego to jest północnoamerykańskie, U S A-ńskie i tak dalej. Weź powiedz, co ty myślisz ty o, ty, o tym wyglądzie. Chcemy, żebyś obraził Kię Magentis. Natomiast ja uważam o tym wyglądzie, że front na przykład to jest jak taki Janusz Korwin-Mikke ze złotych czasów. Z takich czasów, kiedy naprawdę kuce się dwoiły, troiły i, i próbowały wytłumaczyć to, co prezes powiedział, że to, to nie chodziło mu o to, to, to on nie nawoływał do tego, żeby legalizować, nie wiem, przestępstwa, a potem on walił jeszcze coś i tak jego aktualna partia prawicowa nie wchodziła do Sejmu. I tak samo jest z tym frontem. Napatrzcie na niego i już wiecie, <laughs> jest kurwa, ej, on jest obrzydliwy. To jest jakaś krzyżówka stylizacji typu, no miał być Mercedes, ale w zasadzie to nie jest Mercedes, to może trochę kapusta z Daewoo, ale też nie do końca. Zróbcie wielki grill, żeby było dużo chromu. Tu mieliśmy podłużne światła, ale wiecie, bo Mercedes wypuścił W dwieście trzy, to zróbmy coś, żeby to wyglądało europejsko ekskluzywnie. To tu macie pseudo światło z Mercedesa W dwieście trzy i to wszystko wpisane w nijaką maskę prosto z amerykańskiego sedana, ale coś tam się jednak dzieje też tak troszkę po japońsku na tym zderzaku. Całość wygląda jak gówno. Za to tył. Tył. Tył, kurwa, zobaczcie na to. Patrzcie, zacznijmy od świateł. Światła są chamsko za duże do reszty tyłu. Troszeczkę w stylu ówczesnych amerykańskich sedanów wielorybów, takich, wiesz, jakich rozlanych. Tylko że to jest tak, jakby skrzyżować wieloryba, tego właśnie amerykańskiego, z Mitsubishi Lancer. I za bardzo nie wiadomo, o co chodzi. Czy to ma wyglądać po japońsku, czy to ma wyglądać po amerykańsku. Na szczęście projektant, który to rysował, generalnie nie wiedział, o co tutaj ma chodzić, więc spójrzcie na napisy. Mamy czcionkę Kia, no bo z logo Kia. Mamy jedną czcionkę tutaj E X V sześć, która jest troszeczkę inna niż Kia i nie do końca do niej nawiązuje, oraz już kompletnie inny napis Magentis. I to wszystko ze sobą w ogóle nie współgra. Genialne, tu nic do siebie w tym samochodzie nie pasuje, ale Oj, tam kogo to obchodzi, no my się dopiero uczymy robić samochody. Zrób tak, żeby zmiksować wszystkie samochody, które ostatnio widziałem i były nowe w katalogu i na targach i ludzie jadą to kupować. Tak czy owak, skoro widzicie już tą Kię Magentis, to docencie, jak długą i trudną drogę przeszła Kia, aby produkować samochody na takim poziomie, na jakim robi to obecnie, bo ten luksus za mną to jest poziom luksusu D U S Pero. Zresztą zobaczycie teraz w środku. Porozmawiajmy o wnętrzu Kii Magentis i o jej ekskluzywności <laughs> tego wnętrza. No więc jest to na wskroś koreańska ekskluzywność, bo znajdziemy tutaj bardzo dużo udawanego drewna, tylko że to udawane drewno, czy to tutaj na konsoli środkowej, czy tutaj pod moją ręką na boczku drzwiowym, czy nawet na kierownicy, nie jest drewnem, jest chamskim plastikiem. Nie widać tego aż tak mocno jak w topowych wersjach D U S Pero, ale nadal widać, że jest to plastikowa okleina, która nie ma nic wspólnego z ekskluzywnością. I ogólnie widać tutaj takie walczenie o to, żeby udawać, że rozmawiamy o luksusowym samochodzie, tylko że co chwila to się przewraca. Na przykład, no mamy właśnie tą okleinkę, mamy skórzane siedzenia, a potem mamy taki niezbyt przyjemny w dotyku, tani plastik na przyciskach. No ogólnie to jest takie widać, że jeszcze chłopcy się uczyli, jak się robi przyzwoity samochód. Ba, są na przykład takie elementy jak to jest na przykład, to, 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 że na przykład otwieram sobie popielniczkę i ona się wysuwa powoli. Tylko że jak ją chcę z powrotem wsadzić, to ona się nie domyka. No i oczywiście wóz ma swój przebieg, tylko że przy tym samym przebiegu na przykład w Audi to by nadal działało idealnie. Nie wiem, mamy tutaj na przykład klapkę od cup holderów, żeby je przykryć, żeby ładniej wyglądały. Tylko że ona otwiera się z takim chamskim, nieprzyjemnym dźwiękiem. Z drugiej strony skórzany podłokietnik nadal działa, jest dwustopniowy, ale nie do końca zgadza się z odcieniem z chamskim plastikiem tutaj. Więc to wszystko jest takie na granicy, na zasadzie bardzo się staraliśmy zrobić coś premium, tylko że my jeszcze kurwa nie umiemy robić premium. Jest to też wszystko na wskroś amerykańskie, po czym można poznać, chociażby po tych skórzanych siedzeniach, które są dość szerokie, szersze od euro, typowych europejskich, a jednocześnie prawie nie mają żadnego trzymania bocznego. Można też zauważyć po boczkach drzwiowych coś, co raczej się wówczas nie zdarzało w europejskich samochodach. Bardzo miękkie wyściełanie pod tą skórką tutaj. To jest wręcz poduszeczka taka tutaj, o. Po, we wszystkich drzwiach to jest w ten sposób.
Można zauważyć po tym, że każdy przycisk jest podpisany. Zamiast piktogramów takich jak na Europę mamy podpisy, te legendarne dla debili. Mamy automatyczną klimatyzację, także pełen spasik. No i automatyczną skrzynię biegów. To jest absolutnie konieczne. No i bardzo amerykańsko nagłośnienie J B L. Czy dobrze gra? To już jest kwestia dyskusyjna, ale ważne, że jest i jest podpisane J B L. Gdybyście pytali mnie o stylistykę tej deski, jest absolutnie jako taka, <laughs> po prostu jest. Ani nie odrzuca, ani nie jest w żaden sposób wybitna. Na pewno na plus, pamiętam, że w czasach jeszcze Hyundai'a i trzydzieści te chromowane klamki się tak wycierały chamsko do plastiku w Hyundai'ach i trzydzieści. Tu się nie wytarły chamsko do białego plastiku, więc to na plus, chłopaki się postarali. Też myślę, że pewną przewagą nad amerykańskimi pojazdami jest ogólne wykonanie tego wnętrza, bo mam poczucie, że ono jest po prostu lepiej i dokładniej zmontowane niż typowe amerykańskie wnętrze. Natomiast nie porwało mnie i wśród jeszcze drobnych detali, do których się przywalił, to jest, to są odcienie. Że tu ewidentnie, na przykład tu między drzwiami a deską, chłopcy się nie postarali i mamy jakieś niedopasowane, dziwne odcienie inne. No i jeszcze poza tym cudowne jest to, że mamy regulowane elektrycznie siedzenia, to znaczy, przepraszam, mamy regulowanie elektrycznie jedno siedzenie, czyli kierowcy, bo pasażera już nie jest regulowane elektrycznie. Za to same przyciski od regulacji tego siedzenia są wykonane z najbardziej tandetnego plastiku, jaki kiedykolwiek znaleziono, i się zacinają i w dotyku są takie, jakby miały odpaść. Także ziu, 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 ziu. Dobra, wyjazd zobaczyć, co jest pod maską. Pod maską Kia Magentis spotkamy tak naprawdę dwa typy silników. Rzędową czwórkę Sirius dwa oraz silnik Delta V sześć. Co jest ciekawe w tych silnikach? Przede wszystkim absolutnie najciekawsze jest to, że obie te rodziny silników występowały w wariantach L P G. Tak, w wariantach od razu dostosowanych do zasilania L P G, praktycznie tylko L P G. Nie spotkałem tego pojazdu w tej wersji, nie wiem, czy był w ogóle oferowany w Europie w tej wersji, natomiast istniały i może to też tłumaczyć, dlaczego te jednostki bardzo dobrze tolerują instalacje gazowe i zasilanie lepszym paliwkiem, kurczę.
A co do samych motorów. Czterocylindrówka, której akurat tutaj nie ma, bo to jest V sześć. Ta czterocylindrówka występowała w smakach jeden osiem, dwa zero i dwa cztery. Wywodziła się z si-, licencjonowanych silników Mitsubishi, na przykład cztery G sześćdziesiąt trzy i odpowiednio według tam pojemności pozostałych blok żeliwny, aluminiowa głowica, wałki rozrządów głowicy, no po prostu przyzwoita, choć niewybitnie nowoczesna konstrukcja. Moce tam od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu, nawet stu sześćdziesięciu paru koni mechanicznych. Natomiast jeśli chodzi o V sześć Delta, no to to już jest silnik Hyundai'a wprowadzony w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Co ciekawe, kątem rozwarcia cylindrów dziewięćdziesiąt stopni. I tutaj mamy pojemności dwa i pół albo dwa przecinek siedem i w Kiach Magentis obie te warianty miały po sto siedemdziesiąt dwa konie mechaniczne. I tu już można było rozmawiać o w miarę przyzwoitych osiągach. No i dodajmy też, że oczywiście V sześć to było minimum, jeśli chciało się w ogóle sprzedawać samochód na rynku U S A. Główne zalety tych samochodów? No jeśli miałeś czwórkę rzędową, to ona nie tylko się nie psuła, bo to był bardzo dobry silnik Mitsubishi, ale jeszcze była śmiesznie tania w naprawie. Jeśli chodzi o V sześć, tutaj już bywało trudniej, tu już czasami trzeba wydać parę złotych na serwis. Tu akurat działa, a jak działa, to nie ruszaj. A teraz się przejedźmy, zobaczmy, jak to jeździ. No więc, Kia Magentis jeździ się bardzo amerykańsko. Co znaczy bardzo amerykańsko? To znaczy, że poza tym, że siedzę w bardzo szerokim fotelu, kompletnie pozbawionym jakiegokolwiek trzymania bocznego, ale brak trzymania bocznego jest normalny u Amerykanów, bo tam nie ma zakrętów, a w Europie są zakręty i tutaj już może być to ślizganie się po tym fotelu trochę przeszkadzające. Ale jest jeszcze kilka innych elementów, które wskazują na bardzo amerykański charakter tego wozu. Po pierwsze, pomimo tego, że mamy V sześć, to ona została tak wyciszona, że jej praktycznie nie słychać. Nie jest to jakaś V sześć o niesamowitym brzmieniu, nie rozmawiamy tutaj o niczym wybitnym, ale mimo wszystko no, można było jej aż tak nie wyciszać. Tutaj zostało to kompletnie wyciszone. Kolejna rzecz to jest charakterystyczne wspomaganie. Europejskie układy kierownicze i japońskie zazwyczaj mają, japońskie zwłaszcza, mają bardzo mocny, wyraźny opór, tak żeby stawiać na precyzję, na to, żeby ten układ kierowniczy mówił nam jak najwięcej o tym, co dzieje się z samochodem. Natomiast tutaj to zostało zrobione i zestopniowane zdecydowanie w stylu amerykańskim, czyli mamy bardzo, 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 bardzo mocne wspomaganie kierownicy, które w zasadzie nie mówi nic na temat tego, co dzieje się z autem. Tak kompletnie jakby nie czuję. Mam bardzo, bardzo mocno i Tyle. Dlaczego? Ponieważ w amerykańskich drogach może nie ma dziur, ale jest dużo nierówności, a z drugiej strony po co precyzyjny układ kierowniczy, jeśli zakrętów prawie nie ma. Wszędzie jeździ się prostymi highwayami. Więc pod tym kątem znowu bardzo amerykańsko. Amerykańsko też zestopniowana jest skrzynia biegów i ogólnie rozwijanie mocy, ale o tym za chwilę. Za to zawieszenie już tutaj na tych nierównościach buja, buja też tak po amerykańsku, no przepływa po nierównościach, co jest no nietypowe jak na samochód koreański, jak na samochód wcale nie aż tak ogromny. A teraz mamy okazję, bo wyjeżdżamy akurat z zabudowanego, nic za mną nie jeździ, pokażę wam, jak on przyspiesza. Pedał w podłogę. No i o, zastanowił się, ruszył. No i już musimy shamować, ale osiągnęliśmy dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Jak na V sześć, jak na sto siedemdziesiąt koni jest to rozczarowujące, powiedziałbym. To jest naprawdę, <laughs> kurwa, rozczarowujące, bo ja daję pedał w podłogę i tu się nic za bardzo nie dzieje. Ten samochód ledwo przyspiesza, on jest taki leniwy, ta skrzynia biegów jest taka leniwa. Ten kickdown teraz na przykład, jak ja walnąłem, ten kickdown był taki, no dobra, no zmienię ten bieg na niższy, pojedziemy sobie. To jest taki samochód do płynięcia po highwayu. Oczywiście w koreańskim znaczeniu, bo nadal jakby to, to, to nie jest prawdziwy Amerykaniec, ale no to, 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 tu, tu nikt nie myślał o Europie tworząc tego, to auto. Tu, tu wszystko jest na temat Ameryczki. Na przykład teraz wchodzę w zakręt i on mi się prawie kładzie na lusterkach. On nie jest w ogóle pewien samochód, on mi o, buja się jak chory po prostu. Można dostać <coughs> prawie choroby morskiej jadąc tym autem. Także jeśli chcecie zasmakować amerykańskiego sedana, ale po koreańsku, no to wtedy Kia Magentis jest dla was świetnym wyborem. Natomiast jeśli oczekujecie tutaj wrażeń z jazdy japońskich lub europejskich, absolutnie zapomnijcie. Jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, to ona też jest taka amerykańska. Co znaczy amerykańska? To znaczy, że nie jest zła, absolutnie. Natomiast trudno jest tutaj znaleźć pozycję, nie wiem, sportową, pozycję taką, żeby się skupić na jeździe. Nie. To jest w stu procentach pozycja do rozparcia się tutaj w tym fotelu i powolnego przemieszczania się, czy wręcz cruisowania za Mercedesem, który na dziewięćdziesięciu jedzie sześćdziesiąt.
Mówiąc uczciwie, Kia Magentis, dopóki myślę o niej jako o Kii i o wszystkim, co mi się kojarzy z Kiją, zaskakuje. Bo ostatnią rzeczą, jaka mogłaby mi się kojarzyć z Kiją, jest jeżdżenie jak amerykański sedan. A ona jeździ jak amerykański sedan. No, próg zwalniający, a przepływam po nim. To jest zaskoczenie, że jadę Kiją, a jadę amerykańskim sedanem. Pod tym kątem można powiedzieć, że to jest luksus. No jak na Europę, to to się raczej takie przepływanie po progach zwalniających, no to raczej się kojarzy z, właśnie z samochodami luksusowymi. Tymczasem to jest Kia. O, patrzcie, to jest taka typowa amerykańska droga, troszkę nierówna, bez dziur. I my sobie na niej przyspieszamy i ta Kia przepływa po tych dziurach. Ona się w ogóle nimi nie przejmuje. Ja ich praktycznie nie czuję, no ale dużo bardziej czuję ten zakręt, w którym troszkę szoruje mi ona lusterkiem. Troszkę. W sposób akceptowalny. To nie jest dramatyczne zawieszenie, to jest mięciutkie zawieszenie. Zawieszenie typu amerykańskiego. No przyjemnie się tym jeździ. To jest wóz taki do cruisowania. Jakby to tak za piątkę, może za osiem tysięcy podjąć, a można za tyle. Bardzo przyjemny dupowozik.